Szanowni Państwo, żyjemy w bardzo ważnym momencie, w momencie, w którym trzeba walczyć bardzo jasno o suwerenność. Dlatego bardzo się cieszę, że e, liderem listy w okręgu lubelskim, listy Konfederacji, będzie kolega Witold Tumanowicz, wieloletni prezes, e, a obecnie wiceprezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, który dzisiaj tutaj jest razem z nami. I bardzo proszę, żeby on teraz zabrał głos i powiedział parę słów.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Witold Tumanowicz i będę kandydował w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego z listy Konfederacji Korwin, Braun, Liroy, Narodowcy do Parlamentu Europejskiego. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Przede wszystkim dlatego, że tak jak tutaj moi przedmówcy powiedzieli, jest alternatywa. Jest alternatywa właśnie tej młodej prawicy, którą tutaj, tych środowisk ideowych, które są alternatywą dla popisu, dla tej całej tutaj no, duopolu dwóch plemion politycznych. My nie, my nie bierzemy tutaj polityki w taki sposób, nie, nie rozumiemy jej w taki sposób od kadencji do kadencji. My rozumiemy ją na poważnie. My chcemy przede wszystkim tej, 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 my traktujemy wartości takie jak suwerenność, niepodległość bardzo serio i w Parlamencie Europejskim reprezentacja wolnościowców, narodowców, konserwatystów jest bardzo potrzebna, ponieważ prawdopodobnie ten Parlament Europejski będzie jednym z najbardziej uniosceptycznych parlamentów i tym bardziej potrzeba z Polski szczerego głosu uniosceptycznego, którego nie zapewni Prawo i Sprawiedliwość. Dlatego też my tutaj jako narodowcy, wolnościowcy, konserwatyści do tego Parlamentu Europejskiego startujemy po to, aby sprzeciwić się masowej imigracji, którą narzucają nam także tutaj unijni biurokraci, sprzeciwić się tej ukrainizacji, która, którą przecież Prawo i Sprawiedliwość jeszcze spotęgowało. Chcemy także sprzeciwić się różnego rodzaju projektom kart L G B T, indoktrynacji masowej środowisk dewiantów. Mamy także pomysły na gospodarkę, na rolnictwo, na wiele różnych aspektów.